Da się go dostarczyć bez trudu.
A na koniec <clears throat> wyróżnienie otrzymuje nasz Piotruś. Twoją zasłużoną nagrodą jest dostawa farb.
Farbistycznie! Uuu, lubię czerwony! Czy to biedronkowo-czerwony, czy raczej strażacko-czerwony?
Dobre pytanie. Spójrzmy pod innym kątem.
Ui!
<laughs> O, przepraszam, Piotrusiu.
Wielkie korby! Wow!
Wow! O nie! Tomku, bardzo cię przepraszam!
To przecież moja wina, ale jest okej. I myślę, że to czerwień wyścigowa. Patrz! Ciuchu, ciuchu, zium! Ciuchu, ciuchu, zium!
Tomku, twój numer, jedynka, jest zamazana!
Ciuchu, ciuchu. O, nie! Niech to jasny węgiel!
Sandra na pewno cię poratuje.
Tak, ale te lampki muszą dotrzeć do Vicarstown, zanim zajdzie słońce, więc Sandra może wyczyścić tę farbę dopiero jak wrócisz, Tomku.
Okej.
O, a propos farb, chłopcy. <laughs> Piotrusiu, musimy uzupełnić twoją dostawę, zanim ruszysz. Jedź za mną.
Od dzisiaj nie jesteś numerem jeden wśród lokomotyw. Co, Tomku?
A, to tylko farba. Numer jeden jest gotów wybawić wszystkich z kłopotów. <laughs> Ups.
<laughs> Nie chodzi tylko o farbę, co?
Nie tylko o farbę. Nadal jestem numerem jeden. I mały kleks farby niczego nie zmienia. Oczywiście, że to tylko farba. Zaraz. Tu nie powinno być tych krówek. <gasps> Przegapiłem skręt. Nigdy mi się to nie zdarza. Co? Ale to nic takiego. Przegapiłem skręt, ale zaraz to naprawię. I co, że nie podpiąłem wagonu i przegapiłem skręt? To nic. Nadal jestem numerem jeden. Wow! Ha? Och, każdy mógł przegapić tę dziurę w torach. Niech ktoś się tym zajmie. Wciąż jestem numerem jeden.
Cześć, ciuchcie, których nie znam. Jestem Sandra. Jak mogę pomóc?
Psst, to my, Tomek i Piotruś, tajni agenci.
Super! Świetne przebranie.
Dzięki. Masz może jakieś fajne gadżety, które pomogą nam poruszać się w ciemności?
Gadżety? Pewnie, że mam.
Cii, cii, cii. To super tajna misja, Sandro.
A, jasne. Jedźcie za mną. Trochę na lewo. Nie, w moje lewo. Idealnie. Tada! Teraz możecie wysyłać tajne wiadomości dymne. Spróbujcie!
To sygnał. Uwaga, dinozaur na torach.
Wspaniały sygnał dymny! Dorzuciłam wam też zbiornik super śliskiej paczki, która umożliwi wam błyskawiczną ucieczkę. Whee! I co? Super! A teraz pokażę wam najbardziej sekretny super gadżet na świecie.
Co to jest?
To tak tajna rzecz, że nawet ja nie wiem, ale to coś do użycia tylko w poważnych sytuacjach.
Dziękuję, Sandro. Teraz jesteśmy gotowi na wszystko.
Tak, gdy wiem, na czym stoję, to się w ogóle nie boję.
Gotowy 006?
Gotowy, agencie numer 1.
Dziękuję za skorzystanie z super, hiper usług super tajnych gadżetów Sandry!
Wiesz co? Zgaśmy reflektory i sprawdźmy, czy przejedziemy przez stację, tak by nikt nas nie zauważył.
Chcesz zgasić światła? Okej.
Bądźmy bardzo cicho. Ciii. Uff, mało brakowało.
To świetna zabawa, Tom, agencie numer 1.
To się wie, agencie 006.
Ale Tomku, czy na pewno nie musimy mieć już naszych przebrań?
W ciemności nas nie zobaczą.
A tak, ciemność. Tomku, co to za dźwięki?
Nie ma się czego bać, Piotrusiu. Spójrz. To tylko stary wiatrowskaz.
Uff.
Wiesz co, Piotrusiu? Tajni agenci są nie tylko niewidzialni, ale też całkiem niesłyszalni. Sprawdźmy, czy uda nam się przekraść przez tę farmę, nie budząc... Cześć, Kubo!
Obiecałeś?
Ups, zapomniałem się. Cześć, Emilko!
Co słychać, Dieselku? Twoje rury robią mnóstwo hałasu.
Dzyń, dzyń.
Co powiedziałeś? Nie słyszę, bo te rury robią mnóstwo hałasu!
Powiedziałem, że te brzęczące rury!
Co?
Muszę uciec od tego hałasu.
O, chcesz się ścigać? Wchodzę w to!
Nie, to nie jest wyścig. Ja po prostu muszę gdzieś dojechać. Po cichu.
Przede mną nie uciekniesz, Tomku!
To się jeszcze okaże.
Hej, dokąd jedziesz?
Na nabrzeże Rybkowa. Tylko w ciszy. Ach, jak cicho. Jak spokojnie. Jak wyboiście! Ile zakrętów! Naprzód pełną parą! Ła! Naprzód bez pary! Muszę wyhamować! Ale głośno! Przydałyby się lepsze hamulce!
O, na górze róże, na dole biały bez.
O, jestem wagonem. A czy ty też?
One nadal śpią. Jejku! Skoro te hałasy ich nie zbudziły, to już nic im nie grozi.
O, obiadek.
Możesz nalać mi herbatki z cytryną?
Mały problem. Muszę zabrać je z tego deszczu. Hej, tam jest tunel. Hurra! Przynajmniej jesteśmy w miłym i cichym miejscu. Ha?
Co to za...
Hałas.
Nie. Jak mam dać mu znać bez używania gwizdka? Światło! Światło jest ciche! Ej, Piotrusiu!
Cześć, Tomku. Dlaczego mówimy szeptem?
Wiozę Anię i Klarę do portu w ciszy, żeby się nie przebudziły.
Super! I jak ci idzie?
To trudniejsze niż myślałem.
Może przyda ci się pomoc i dźwięk szczęśliwego dzwoneczka.
Jak najbardziej! Ale pamiętaj, musimy być super ekstra cichuteńko.
Obiecuję, będę cichutko jak myszka.
Myszka.
Piękny dzień, idealny na przygodę.
Zaczekajcie!
<laughs> Po co ci to wszystko?
Łowca przygód musi być na wszystko przygotowany.
Piotrusiu, przecież my jedziemy do kopalni.
Rurka jest właśnie po to, by sobie poradzić, jeśli kopalnia będzie zalana.
A to co?
Maszyna do straszenia duchów. Kopalnie mogą być nawiedzone. Gdy wiem, na czym stoję, to się w ogóle nie boję.
Dotarliśmy! Teraz wystarczy już tylko odnaleźć jaskinię kryształów. Tamci zaniemówią z zaskoczenia, kiedy zobaczą, że mała Sandra była pierwsza.
Chciałaś powiedzieć, że Sandra i Diesel byli pierwsi.
<laughs> Jasne.
To już tutaj. Lepiej zerknę na mapę. Okej, jedziemy prosto.
Kiedy mówiłem Sandrze, że jaskinie są ciemne i straszne, dlaczego sam się nie posłuchałem? Jesteśmy już na miejscu?
Sam nie wiem. Ciężko odczytać tę mapę. Nic wam nie jest?
Może wracajmy do domu, co?
Piotrusiu, koniecznie musisz to zobaczyć.
Którędy pojedziemy?
Tu jest tak ciemno, że ledwie widzę mapę. Patrzcie!
Tędy!
Naprzód, klubie wielkich przygód!
Super!
Dlaczego nie zapisałem się do klubu malutkich przygód?
Tędy, Dieselku! Szybciej!
Łatwo ci powiedzieć. Jesteś leciutka i ten stary most wytrzyma twój ciężar. No, czyli nie ma odwrotu.
Klub Większych Przygód zawsze jedzie! Naprzód!
Patrz!
Kryształy! Jaskinia kryształów musi być gdzieś tam!
Założę się, że mieszkają tu pająki giganty.
Super! Mam taką nadzieję. I fajnie by było, gdyby były też nietoperze, gąsienice i węże i...
A! Czy one są na mnie? Ja chyba je czuję na sobie!
Nie martw się, Piotrusiu. Na pewno nic tu nie ma. Aaaa!
Jejku, ta stara kopalnia jest znacznie starsza i kopalniejsza niż sądziłem. I ciemniejsza. I straszniejsza. Ale to nic, mam szczęśliwy dzwonek Piotrusia. Dopóki mam go przy sobie, wszystko się uda. Jedziemy!
O! O mały włos! Co? Ha? Ale wąsko! O. Tak jest! Wow! Juch. Peron końcowy! Dotarłem! Tomek! Tomek! Może naprawdę ona nie ma dna? Dotarłem! Dowiozłem ładunek! A to wszystko dzięki szczęśliwemu dzwonkowi Piotrusia. Mam ten szczęśliwy dzwonek, zatem nic nie grozi mi. Nie mam się już czego bać za dnia czy kiedy śpię, bo dzwonek ten szczęśliwy jest i wszystkim zajmie się. Mam ten szczęśliwy dzwonek, zatem nic nie grozi mi. Mrok i strach i zepsuty trakt, lecz wszystko jest okej, bo dzwonek ten ma wielką moc ochrony drogi mej. Mam ten szczęśliwy dzwonek, zatem nic nie grozi mi. Piotruś dał ten dzwonek mi, bo kumplem moim jest. Kto tak jak ja o niego dba do końca aż po kres. Mam ten szczęśliwy dzwonek, zatem nic nie grozi. O, o. Uff. <gasps> Tylko nie to! Dzwonek Piotrusia! O! Złożyłem obietnicę Tomka, że będę bardzo dbał o ten dzwonek. I nie dbałem. Co ja mam teraz zrobić? Powiem Piotrusiowi prawdę i na pewno jakoś się to ułoży. Ha? Oby szczęście wciąż było przy mnie. Ach. O, ale ślisko! Ale... Piotrusia przepadł dziś dzwonek. Szczęście opuściło mnie.
Zgadnij, widzę coś, co jest biało-czarne.
Czy to krówka?
No pewnie! <laughs> Teraz ty!
<laughs> Zgadnij, widzę coś, co jest srebrne i bardzo kręte.
<gasps> Masz na myśli te bardzo kręte tory? O, bardzo kręte tory? Czy to przypadkiem nie będzie poważny problem przy naszym olbrzymim ładunku?
Pójdzie nam łatwo, jeśli połączymy siły.
Trochę wyboiście, co nie?
Na szczęście nasza para jedzie powoli.
Hej, Piotrusiu! Ja też chcę w to zagrać! Widzę coś, co?
Wow, wow, wow!
Wow, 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 wow!
Ui! Ui! Wow! Te tory były ciuch, ciuch, ciuch cudowne. I miałaś rację. Kiedy jedzie się wolno, jest o wiele przyjemniej.
Czekajcie!
Wolniej!
Oni chyba cię nie słyszą.
Mówię o tobie!
Niech to rdzawy bolec!
Szybko, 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 szybko!
Uff, niewiele brakowało.
<laughs> Tak, ale w sumie było całkiem fajnie, prawda? <laughs> Ale powinniśmy bardziej uważać, bo nie dostarczymy chatki w całości.
Tak, masz rację. Myślałem cały czas o Piotrusiu i jego zabawie.
Zgadnij, widzę coś.
Dogonimy ich, jeśli pojedziemy tunelem. Pary!
Nie rozumiem, o co ci tak właściwie chodzi, Tomku. Przecież sami też możemy pograć w tę grę. Patrz, zaczynam. Widzę tu coś tajemniczego, czarno-białego.
Czy to... <gasps> Ten skunks? Skunks! <coughs> Taki wielki smrodek. <coughs> A takie malutkie stworzonko. <coughs> Żałuj, że nie widzisz teraz swojej miny.
Mówisz? Sam wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha.
<laughs> Szybko! Ciągle mamy szansę dogonić Piotrusia. Nie widzę żadnej krówki.
Ja też nie.
Może jeśli zaczniemy muczyć tak, jak robiliśmy to rano, to one nam odpowiedzą.
To taka gra w słuchanie. Mu!
Mu!
Mu! Mu! Mu! Niemożliwe!
Mu? Dźwięk dochodzi stamtąd.
Czy traktory muczą?
Nie, ale krówki już tak.
Mura! Udało się!
Są już 4, jeszcze tylko 6.
Małe mumu tu, duże mumu tam. Tutaj mu, tam też mu, dookoła mumu.
Mamy ją!
Tam też mu, dookoła mumu.
Mamy piątą.
I szóstą krówkę.
Tutaj mu, tam też mu, dookoła mumu.
Siódma krówka!
Mu!
Mu!
Ósma.
I dziewiąta krówka!
Jest 10:00! To była ostatnia, Tomku. Mućki w drogę!
Wróciliśmy!
I to w samą porę. Brama naprawiona, krówki mogą zostać na łące.
Musimy być ostrożni.
Krówki, zapraszamy naprzód!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
O nie.
10!
10 krówek? Doskonale się spisaliście, chłopcy. Naprawdę skupiliście się na tej dostawie.
Tak naprawdę dobrze się bawiliśmy.
Ale jakim cudem?
Cóż, po prostu graliśmy w różne gry, które pomagały nam się skupić.
I widzę, że z powodzeniem. <laughs>
A propos dobrej zabawy. Kto chce pośpiewać piosenkę o farmie w drodze do domu?
Ja chcę!
Mówiąc szczerze, kochani, chętnie dołączę. Pan McCall farmę miał, i ja, i ja, jo.
A na tej farmie krowy miał.
Może nie powinniśmy śpiewać o krówkach.
Kurki?
Świetnie.
Małe pipi tu, duże pipi tam, dookoła pipi.
Pan McCall farmę miał.
Piotrusiu, ale w twoim wagoniku nie ma więcej flag.
<gasps> Nie ma flag? Ale ja nie mogę wykonać mojego tańca na paradzie bez flagi.
Może wypadła nam po drodze? Trzeba jeszcze raz przejechać trasę dostaw Piotrusia. Na pewno gdzieś się odnajdzie.
To jadę z wami, chłopaki.
Ja pojadę na paradę i zajmę nam dobre miejsca. Do zobaczenia!
Świetnie, jedziemy.
To już koniec trasy.
I sprawdziliśmy u każdego z listy dostaw oraz tory na całej trasie.
Czyli flaga jest gdzieś tutaj.
Rozejrzyjmy się. Gwiznijcie, jak ją zobaczycie.
Tutaj jej nie ma.
Tutaj niestety też nie.
Znalazłeś ją, Piotrusiu?
Przepraszam, myślałem, że ją widzę, a okazało się, że to boczek Nii.
Gdzie ona jest?
Widzę ją!
O nie! Mam ją!
Diesel!
Zaczekaj! Stój! On nas nie słyszy. Trzeba go dogonić. Ma moją flagę.
Hm?
Stój!
Diesel!
O, chcecie się bawić? No to mnie złapcie! Woohoo!
O nie! Myślisz, że bawimy się w berka!
Dieselku, stój! To nie jest zabawa! Wow! Diesel pędzi prosto do tunelu. Gdzie on się podział?
Patrzcie, tam jest!
Nieźli są.
Jest niezły.
Ale go dogonimy!
Dieselku, stój!
Nigdy! Ha? Haha! Mówiłem, że mnie nie złapiecie.
Tędy!
Wszyscy za flagą!
Hej! Dokąd jedziecie? Chyba wygrałem. <laughs> Tomek nie ma ze mną żadnych szans. Ha? Chwila! Jadę w złym kierunku!
Tomku, łap!
Dzięki! Następna stacja u Węcha! Pora dorzucić do pieca!
Naprzód, Tomku!
Strzeżcie się szyny! Nadciąga diesel!
Po to żegnam, hej koła w ruch. Tomek wygrywa tam i tu.
To powinno mi pomóc.
Ha?
Do zobaczenia na mecie!
Po to żegnam, hej koła w ruch. Zwycięstwo pokażę mu.
Uff, ciężka robota. O nie! Moje wagony!
Jej! Mało brakowało.
Piotrusiu, kucnij!
Uff!
Tomku, przestawiłam zwrotnicę, żeby zatrzymać wagony.
Karolciu, tory wymagają remontu. Spójrz!
Ups. Ja chyba też będę nadawał się do remontu.
O nie! Błotne kąpiele są zdrowe.
Musimy cię szybko postawić na tory. To i tak nie ma sensu. Diesel ma taką przewagę, że już nie mam szans go dogonić. Chyba jednak nie jestem numerem jeden wśród lokomotyw.
Dla mnie zawsze nim będziesz.
Żeby być wspaniałą lokomotywą, nie zawsze musisz zwyciężać.
Poza tym obiecałeś dostarczyć ładunek, a nie się ścigać.
Wiecie co? Macie rację. Dałem słowo Tomka i dotrzymam go. Hej, koła w ruch, po to żegnam, bo moje słowo dałem wam.
Hej, koła w ruch, po to żegnasz, przyjaciół pomoc masz.
Bardzo wam dziękuję.
O nie! Nadciąga deszcz, to pewne!
A ciągle brakuje kilku części. Gdzie jest Tomek?
Słyszę go już! Patrzcie, wiezie ze sobą nos rakiety. Hurra, Tomku!
Kapitan Tomek do centrum sterowania. Misja zakończona sukcesem.
O rety.
Patrzcie! Rakieta w komplecie!
Ale super! A poza tym w końcu udało mi się dostarczyć ważną część rakiety.
O, masz na myśli akumulator?
Nie, wielki nos rakiety.
Tomku, ale ta rakieta nie może wystartować bez akumulatora. On ją zasila.
Jejku, to jednak ważny element.
Każdy element jest ważny.
A najgorsze, że zaraz zacznie padać.
Na semafor! Rakieta nie wystartuje.
Wystartuje, jeśli przywiozę akumulator, więc ruszam! Super turbo szybko! O nie, nie zdążę przed tą okropną burzą, nawet jeśli będę super szybki.
Dobrze jest mieć przyjaciółkę, która jest najszybszą lokomotywą w Sodorze. Tym razem to ja dam ci turborakietowe wsparcie.
Wow! Ale szybko zasuwamy! Wow! Ja lecę, lecę jak rakieta! Trzeba naprawić swoje błędy. W drogę z prędkością światła!
Myślicie, że Tomek zdąży wrócić przed deszczem?
Nie, nie ma szans.
Hej, słyszeliście to?
Ho, ho,
Tomek!
A!
A! Meteoryty!
On jedzie za szybko!
Tomek rakieta nadlatuje i czeka go twarde lądowanie!
O nie!
Deszcz!
Szybko! Guzik odliczania do startu!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Wciśnij drugi raz!
Startuję!